Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie gruba akcja, akcja słoma, a mianowicie przywieziemy aż jedną belę z pola. Więcej nie potrzebuję, także pojedziemy po nią turem. Przywieziemy ją tutaj na widłach, na paleciaku. Mam nadzieję, że tą belę uda się złapać, ale przedtem trzeba dopompować powietrza, bo opona ugina się bez żadnego obciążenia. Zobaczę, jakie tutaj ciśnienie jest w tej chwili. Ponad dwa. Do zwykłej jazdy na pewno by wystarczyło, ale tutaj do pracy z turem według mnie to o wiele za mało. Bele też są duże, pewnie ciężkie, także trzeba tutaj dobić więcej. Myślę, że nawet z trzy i pół bara. Myślę, że to takie minimum. Jest i drugie koło. Zakrętka. W tym wygląda, jakby było mniej. Patrzymy. Tak, tutaj jest no prawie jeden osiem. Pompujemy. Ok, drugie koło też ma trzy i pół. Zakręcam i ruszamy. Oczywiście założyłem obciążnik. Bez obciążnika nie rusz. Mam nadzieję, że uda mi się przejechać tutaj przez łąkę. Tutaj jest dosyć nisko, a u nas ostatnio mocno padało, ale mam nadzieję, że nie będzie grzęsko, że uda mi się tutaj przeprawić. Zresztą zobaczymy. Jak pusty przejdzie gładko, to i myślę, że bez problemu uda się przeskoczyć z belą.
Jakoś udało mi się trafić takie okienko, lukę pogodową. No i tutaj żyto wykosiłem. Jest trochę tych bel, tutaj akurat znajomy sobie zbelował, ja słomy nie zbieram. Jak ją tu złapać? Tutaj z tej strony widłami? Hmm, nie wiem, czy to mi się uda, może się poszarpie. Chyba podjadę sobie tutaj z tej strony. Wtoczę ją na widły, wezmę ją tak trochę na siebie i powinno być ok. Oż ty w życiu, ale zaryło ziemię, masakra. Opa. Kurde, aż się bela stacza. Ale zaryło, no. Za mocno wziąłem w dół. Trzeba to zwalić. Ten piach mi do niczego nie jest potrzebny. Jeszcze tutaj. Dobra, bo mi spadnie z wideł, trudno. Zawiezie się trochę tej ziemi, to się zawiezie. Co on tak krzywo stoi? Tutaj w dołku chyba jest. No i dobra, chyba jest okej, można jechać. Na przejeździe z pola na łąkę jest bruzda, ale mam nadzieję, że powolutku przejadę, to mi ona nie spadnie. A powiedzcie, jak u was żniwa? Jak to wszystko idzie? Udało wam się coś trochę wykosić? Mi został jeszcze tylko łubin, ale on jeszcze musi trochę poczekać. I teraz najbardziej się obawiam tego tutaj przejazdu, bo tu jest bardzo, bardzo nisko. Żeby mi gdzieś tutaj przednie koła się nie zapadły z tym ciężarem. Jak to wygląda?
Nie, chyba nie ma tragedii. Dobra, już chyba najniższy moment przejechaliśmy, także powinno być ok. Gdzie cię wrzucimy, gadzino? Chyba tutaj przed sadzarkę, tu gdzie wcześniej stał rębak. Sadzarka i tak nie będzie używana do wiosny. A bela będzie mogła sobie tutaj leżeć. Paletkę na bok. Trzeba trochę ręcznie ją poprawić. A nie jest wcale taka ciężka. Opa. Dobra, i niech tak sobie leży. Dobrze, ten piach został na widłach. Zaraz gdzieś go wywiozę w ustronne miejsce, zsypię. I po zabiegu. Pa. Tutaj zgarnę na bronach. Tu i tak ziele rośnie. I tak już może zostać. Także cóż, u mnie już cała słoma zwieziona, robota ogarnięta, także kończymy na dzisiaj. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!